Jest, jest, proszę Państwa, nasze radio tutaj nadaje Tok F M, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra i my chcemy Państwa pocieszyć, że dzisiejszy film będzie bardzo fajny, bardzo fajny będzie, tak, będzie bardzo fajny. Gdy nadaje nasze radio Tok F M, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra, Państwo będą mogli się napatrzeć, napatrzeć. Ile tam ciekawych scen, ile tam ciekawych w ogóle rzeczy i och, i ach. Radio Conchita. Także Apokalipsa, proszę Państwa, już zaczyna się w Kinotece o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście, dzisiaj siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Do Kinoteki, szybko szorować do Kinoteki, gdy nadaje nasze radio Tok F M, Euro, Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra.